Za pierwszą linię.
Ładnie.
Nie.
A to się kurwa
Spokojnie obejrzeć można zdjęcia, zobaczycie. Pamiętajcie, nie ma absolutnie żadnych zakazów. Zakaz, słuchajcie, metoda zabronienia zakazów, to daje po prostu na drogę, żeby nikt nie wchodził. To są jeszcze miejsca dla turystów po prostu nieprzygotowane. Tu mamy niby trasy turystyczne, ale tylko chodzi mi dokładnie o środkową część Sudetów, czyli Góry Sowie. Trzeci argument, no tylko tutaj już jak w reklamie piwa, niektórzy twierdzą, że Niemcy mieli dobrego nosa, bo wybrali sobie tereny bezpieczne do drugiej połowy roku 1944. No tylko pytanie podstawowe, skąd mogli o tym wiedzieć? Jakbyśmy troszkę...
Tu masz stanowisko ogniowe.
A to jest kopa. To jest górniczy czy
Jak mówiłem, 213 tysięcy metrów sześciennych wyrobisk. Cały czas próbuje się dotrzeć do tych pozostałych około 60%, które podobno w górach zostały wykonane. Podobno Niemcy zdołali to ukryć w okresie między końcem lutego 45 a 7 maja 45, kiedy udało im się powstrzymać armię radziecką w rejonie miejscowości Strzegom. Tylko nie było żadnych walk. Musieli się w jakiś sposób dogadać, ale miał świadomość, że Sowiet i tak będzie wszystko robił po swojemu. W celu ukierunkowania prac rozpoznawczych na tych terenach niedaleko w miejscowości Głuszyca pozostaje jeden z inżynierów. Ten człowiek nazywał się Anton Dalmus. Niedaleko w Głuszycy mieszkał do 58 roku. W 58 roku wyjeżdża do Prudnika i tam przebywa do 64 roku. Tutaj na miejscu w tym pierwszym okresie miał podobno ukierunkować działania rozpoznawcze. Miał sprawić, żeby Rosjanie tymi obiektami, które pozostawiono, po prostu się zajęli. No i być może tak rzeczywiście było. Musiał swoje zadanie, słuchajcie, bardzo sumiennie wykonywać. Bardzo często w góry wyjeżdżał, pokazywał, opowiadał zadawane pytania, kwitował na różne sposoby. Na część pytań twierdzi, jestem pierwszy raz w życiu, nie mam pojęcia, do czego to miejsce miało być wykorzystane. Także jak widzicie, no dosyć dziwnie to wszystko wyglądało. Znajdziecie w książkach. Pozostałości fotografii w tej chwili były u nas albo w całości, albo częściowo nakręcane. Z tej strony, jak widzicie, są pomieszczenia pobetonowane, dosyć dziwnie wyglądają, jak widać. Pozostał jeszcze mniej więcej szacunek, którędy ta praca tutaj dostarczono. Przejdziemy teraz, słuchajcie, w głąb góry do hali, która doprowadzi nas do szybu wentylacyjnego. W lesie bardzo łatwo znaleźć, bo w którym się wąskich podejściu do poziomu pracy,
Robi wrażenie, prawda?
Co tu jest?
No, wszędzie, słuchajcie, przewodnicy obok o jakichś tam, jak mówimy, faktów opowiadają właśnie takie historie. Na przykładzie tych obiektów no, zawsze mówi się o tym, co ukryli Niemcy, co przed nami ukryli Rosjanie, co zabezpieczyli już nasi wojskowi. No, również łączy te obiekty z działalnością pana Brunmana, co w swoim serialu Skarby III Rzeszy bardzo szczegółowo rozwija Wołoszański. W każdym zamku wam powiedzą, jakie to właśnie tego zamku zostały przywiezione przez Niemców skarby i nie zdołali tego wywieźć, tylko w podziemiach zostało to ukryte. We wszystkich historiach, słuchajcie, jest troszeczkę prawdy, ale w większości jest później dopowiedzenie. No, trzeba czytelnikowi albo widzowi po prostu podpowiedzieć, dopowiedzieć, co ewentualnie mogło się stać. Ale to się okazuje, słuchajcie, że mamy tutaj, nie tylko u nas, ale wszędzie takie ekspozycje, które są fizycznym dowodem, że jednak trochę prawdy w tych opowieściach z okresu wojny i tego czasu powojennego się znajduje. To jest, słuchajcie, właśnie taka rzecz. To zostało w 2009 roku wiosną odkopane niedaleko w miejscowości o nazwie Głuszyca. Tam już po zakończeniu wojny, po przekazaniu terenu przez stronę radziecką Polakom, zaczęły działać nasze firmy, specjalne przedsiębiorstwo. Gromadzono to, co pozostało odnośnie niemieckiego uzbrojenia w jednym miejscu na terenie miejscowości Głuszyca. Wywożono, a to, co pozostało, jak to nas bywa, wykopali doły, wrzucili do środka, zasypali. Udało się sprawdzić to miejsce, no i część, ta grupa właśnie o nazwie Klin do nas przyniosła. Jest taka obietnica burmistrza, kiedy będzie remont płyty boiska, będziecie mogli sprawdzić, co się tam znajduje. Także jak widzicie, no 70 lat po wojnie, a cały czas są takie rzeczy tutaj wykopywane z ziemi, odnajdywane. Także być może niedługo takie same rzeczy, a być może coś ciekawszego jeszcze uda się, słuchajcie, do Osówki tutaj przywieźć. Nie uda.
Weiter, weiter. Weiter. Arbeiten.
Ja lubię gry, które stare broń. Lubię gry, które stare broń.
Osówce pomijamy stan, zaopatrowanie w las, no gdzie, słuchajcie, mogliby tą rakietę, jak to mówią, nawet na siłę wysłać. Proszę. O, słuchajcie, za rękawami z tamtej strony blok szkolny numer 1, to już bliżej strony transportowej, firmy budowlane, firma o nazwie Lenowski tutaj pracował zawsze, opieramy się w Osówce na dokumentach Gross-Rosen.
6 miliardów 800.
Pokazuje dokumenty 13 tysięcy kanapy, 70% to ludność z południa Śląska, państwa Izrael nie było, także byli to ludzie z 12 krajów Europy, do 13 roku życia. To oczywiście praca oczywiście bardzo dobrze zorganizowane w górach, wybudowane tak zwane obozy, praca na obiektach na zewnątrz 6 w tygodniu, 12 godzin każdego dnia. Pod ziemią tak samo, tylko że w systemie trzyzmianowym, tylko że pod ziemią pracowali tylko i wyłącznie dorośli mężczyźni od 18 roku życia. Całodzienne wyżywienie to list kawy i zupy i 15 deko chleba.
Kurde, teraz.
Marek to ma jeszcze mleko pod nosem.